Początku czerwca, od wygranych przez Karola Nawrockiego wyborów prezydenckich, środowisko koalicji trzynastego grudnia sufluje tezę o sfałszowanych wyborach prezydenckich. Zorganizowano masową akcję wysyłania protestów wyborczych do Sądu Najwyższego. Niepokojące wpisy na mediach społecznościowych na swoim Iksie zamieszcza również Donald Tusk. Przed liderami koalicji piętnastego października poważna próba. Wiem, trudno znaleźć legalne i skuteczne sposoby działania w tym ustrojowym bałaganie, jaki odziedziczyliśmy po PiS. Jeśli nie wiecie, jak się zachować, to na wszelki wypadek zachowajcie się przyzwoicie i nie dajcie się podzielić. W studiu razem ze mną prezes Telewizji Republika, redaktor naczelny Tomasz Sakiewicz. Witam serdecznie, prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To prośba oczywiście od razu o komentarz, bo te słowa Donalda Tuska są bardzo niepokojące.
No, znaczy wygląda na to, że znamy scenariusz, bo coś przeciekło do nas. Ma to wyglądać tak, że bojówki zorganizowane przez Tuska i Giertycha mają zająć przy pomocy policji i służb specjalnych Sąd Najwyższy, ukraść akta, czy próbować znaleźć sędziów, którzy będą wydawali wyroki zgodnie z tym, czego sobie życzy ta szajka, i zablokować wybór, czy próbować no, przy pomocy już jakiejkolwiek ekipy, która pod pistoletami praktycznie wyda wyrok. No, to oznacza próbę na przykład obezwładnienia Straży Sądowej, próbę napaści na pokoje sądowe. W tej chwili Donald Tusk wzywa do siłowego przewrotu.
Siłowego, fizycznego, który ma być może miejsce już jutro w Sądzie Najwyższym.
No, jeżeli ktokolwiek ma olej w głowie, to dzisiaj powinien się zebrać Sejm.
Kluby Gazety Polskiej wzywają do udziału.
Donald Tusk po prostu powinien być natychmiast odwołany z funkcji premiera. Ja apeluję do marszałka Hołowni, żeby, żeby natychmiast tego człowieka usunąć ze stanowiska premiera. Bo przecież jutro może dojść do nieszczęścia.
Apelują kluby Gazety Polskiej o to, żeby o godzinie dziewiątej rano być pod Sądem Najwyższym.
Ja wiem, że już klubowicze się zmawiają, żeby chronić sąd. No, apelujemy też, żeby nie dochodziło do jakichkolwiek drastycznych scen. No, osłonianie sądu własnymi ciałami oczywiście tak, ale nie można pozwolić na jakiekolwiek rozróby i tego, czego sobie życzy Donald Tusk, tak, czyli pokojowa ochrona, pokojowy protest w obronie sądów. No ale zdaje się, że jesteśmy w sytuacji takiej, w której no, próbuje się już przejść do pełzającego do jawnego zamachu stanu.
To z czym to się wiąże? Jakie są konsekwencje już działań, które zostały podjęte i zapowiedzi czy deklaracji, no, z których wynika to, o czym rozmawiamy, czyli zamach stanu, siłowe przejęcie, siłowe wtargnięcie. Jakie to ma wszystko konsekwencje w bardzo konkretnym punkcie, w którym się znajdujemy?
Polska, Polska za chwilę zostanie pozbawiona głowy państwa.
Wbrew konstytucji. Tak ma to wyglądać. Będą szukać marszałka, bo Hołownię oczywiście wyrzucą. Eee, będą szukać marszałka, który będzie wypełniał polecenia Tuska. I to będzie ten fikcyjny prezydent, a potem rozpiszą fikcyjne wybory, które sfałszują. No przecież taki scenariusz jest szykowany. Eee, nie wiem, kto się zechce pod tym podpisać, bo wygląda na to, że już szefem Platformy nie jest Donald Tusk, tylko Roman Giertych i ci wszyscy pomagierzy, którym on zawsze służył.
To jest pewien modus operandi, który my obserwowaliśmy. Publikowaliśmy to na taśmach, które Państwo usłyszeli. Roman Giertych, czyli ten polityczny macher Donalda Tuska, który próbował wpływać na wybory już parlamentarne w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Ten sam modus operandi jeden do jednego jest realizowany i teraz?
Tak, tylko teraz jest naprawdę realizowany. Znaczy, proszę Państwa, no, możemy jutro być pozbawieni państwa polskiego, bo jeśli zostanie zniszczony Sąd Najwyższy, jeśli zostanie unieważniony wybór prezydenta siłą, siłą, tak, bo, bo w tej chwili ten bandzior wzywa do tego, żeby, żeby siłą unieważnić wybór prezydenta, no to przecież my zostaniemy pozbawieni demokratycznego państwa polskiego. I, i, gro, i grożą nam gigantyczne konsekwencje, łącznie z tym, że będziemy traktowani na arenie międzynarodowej tak jak wcześniej czy później będziemy traktowani jak Białoruś.
No tak, ale to również do stanu polskiej demokracji wielokrotnie w swoich analizach politycznych odwoływali się i politycy amerykańscy, i osoby, które bacznie obserwują, przyglądają się tym zmianom politycznym, które, których świadkami jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Więc to jest też właśnie pytanie o to, jak daleko Donald Tusk, jak daleko ta ekipa dzisiaj, która jest u steru władzy, może, może się posunąć, biorąc pod uwagę reakcję właśnie również Amerykanów.
No, pewnie ta reakcja będzie ostra i narastająca, ale przecież konsekwencje bezpośrednio ich nie dotkną. Oni będą tutaj sobie siedzieć w otoczeniu służb, wojska. Znamy to ze stanu wojennego. Ja ten scenariusz przerabiałem już w swoim życiu. Pan jest trochę młodszy. I to oznacza zapaść cywilizacyjną, gospodarczą Polski. To oznacza wykreślenie nas z demokratycznego wspólnoty narodów. Wcześniej czy później, bo już Niemcy się brzydzą Tuskiem. Widzieliśmy to, tak? A nawet jeśli nie przeszkodzą mu w tym planie, to na pewno nie będą go traktować jak szefa demokratycznego kraju. Po prostu pozwolą mu egzystować, ale kosztem Polski.
To co będzie dalej w tych następstwach takich decyzji czy politycznego planu, który my obserwujemy?
Nie wiem. Naprawdę trudno to szaleństwo przewidzieć, jak może daleko się posunąć. Kiedy był stan wojenny w osiemdziesiątym pierwszym roku, to scenariusz określiła Moskwa i liczyła się ze Stanami Zjednoczonymi, bo groziła trzecia wojna światowa, więc posuwała się do pewnego stopnia, do pewnego stopnia już nie była w stanie. Jaruzelski też się poruszał w tych ramach, które wynikały z tego, co wyrabiała Moskwa i, i na co mogli zareagować Amerykanie. Dzisiaj ta sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo teoretycznie jesteśmy państwem demokratycznym, ale państwem, w którym premier wzywa do niedopuszczenia do władzy demokratycznie wybranego prezydenta, twierdząc, że coś jest nie tak z wyborami i uniemożliwiając zatwier- legalne zatwierdzenie. Ja chcę powiedzieć tylko, że zablokowanie Sądu Najwyższego w myśl polskiej konstytucji nie uniemożliwia zaprzysiężenia prezydenta i marszałek ma dalej obowiązek go zaprzysiąc, bo tylko negatywna decyzja Sądu Najwyższego mogłaby spowodować to, że nie można zaprzysiąc prezydenta. Ta, to sąd nie zatwierdza wyboru, tylko może go najwyżej unieważnić. Więc marszałek dalej będzie miał obowiązek zaprzysiężenia prezydenta. Oni liczą na to, że w tym bałaganie wybiorą sąd, który unieważni, który unieważni. Tak, znajdą sędziów, którzy podadzą się za sędziów i powiedzą marszałkowi, tu jakiś sąd unieważnił.
No, mamy też ten list, pod którym podpisali się sędziowie, odnosząc się do statusu Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jako izby właściwej do rozstrzygania protestów wyborczych. Ta sama izba przecież stwierdzała ważność wyborów, chociażby parlamentarnych, w wyniku których dzisiaj te same osoby mają mandat.
Samorządowych, europejskich i wielu innych. I, i oczywiście to wszystko, że to jest nielogiczne, że to nie ma sensu, w tej chwili nie działa. No, Roman Giertych, jeśli w Polsce kiedykolwiek będzie demokracja, nie wyjdzie z więzienia, ale już na pewno na bardzo wiele lat tam trafi. I za aferę Polnordu, i za wiele innych działań, które podjął. I oni zdają sobie z tego sprawę, że oni w tej chwili walczą o życie.
To jak rozumiem, te dwie sprawy i sama rola Romana Giertycha w aferze Polnordu, wiemy o tym, że prokuratura umorzyła postępowanie, nie przedstawiając zarzutów Romanowi Giertychowi, i modus operandi i polityczne macherstwo dzisiaj Romana Giertycha to są dwie kwestie, które ze sobą się nierozerwalnie wiążą.
No, Roman Giertych ewidentnie walczy o swoją wolność, o to, żeby, żeby móc w ogóle funkcjonować jako, jako człowiek, który przebywa na wolności, ale w przypadku Donalda Tuska sytuacja jest ciekawsza, bo on oczywiście złamał już tyle przepisów, zarządzając państwem polskim, że mówienie o zamachu stanu w tej chwili już jest czymś, co jest realnie widoczne. To nie jest dedukcja prawna, to jest realnie widoczne. No bo niedopuszczenie demokratycznie wybranego prezydenta do władzy jest już realnie widoczne.
To nie jest też pierwszy taki wpis Donalda Tuska po wygranych wyborach przez Karola Nawrockiego. Premier napisał, odnosząc się do współpracy z Karolem Nawrockim, że jeżeli tej nie będzie, jeżeli prezydent nie będzie podpisywał ustaw, na których rządowi zależy, to ma Donald Tusk konkretne rozwiązania, alternatywne metody, metody rządzenia. On pisał zupełnie otwartym tekstem o tym również, również na X-ie.
No, on pisał, że nie będzie się liczył z polską konstytucją i z decyzją demokratycznie wybranego prezydenta, no ale teraz jest dalej. Oni chcą nam narzucić jakiegoś uzurpatora, czy unieważnić wygrane przez Karola Nawrockiego wybory. I to jest sytuacja już skrajnie groźna. Ona może doprowadzić naprawdę do rzeczy zupełnie, o których nie chcę nawet mówić, nieobliczalnych na polskich.
Ale my o tym, prezesie, na antenie Republiki mówimy, bo jesteśmy jedynym dużym ośrodkiem medialnym, dużymi mediami niezależnymi od, od rządu Donalda Tuska, od polityków. Patrzymy politykom na ręce, informujemy państwa, naszych widzów o tym, co dzieje się w Polsce. Wobec tego również moje pytanie, bo nasi dziennikarze także są szykanowani, także kierowane są wobec nas groźby. Nasz redakcyjny kolega Adrian Klarenbach również znalazł się dzisiaj na celowniku tych samych ludzi, którzy być może jutro będą doprowadzali do siłowego przejęcia i zajęcia Sądu Najwyższego.
No, wygląda na to, że y, chcą pokazać, że mogą wszystko. Zresztą ja mam wrażenie, że w poniedziałek po przegranych przez Trzaskowskiego wyborach prezydenckich y, odwołano lub zneutralizowano część akcji, które miały doprowadzić w ogóle do aresztowania nas i, i, i bardzo wielu ludzi spośród nas. Preteksty były ba- bardzo różne, tak? Ale mam wrażenie, że ktoś tam włączył ostro w nocy hamulec. Ale rzeczywiście część tych procesów, które zostały uruchomione, się ciągną, bo już nabrały swojej siły, swojej mocy. I przypadek Adriana Klarenbacha to jest właśnie to, że szukają jakiegoś pretekstu, szukają jakichś powiązań, jakichś kontaktów, tak, żeby coś uprawdopodobnić. No, w jego przypadku tutaj się chodzi o to, że ktoś tam na uczelni wyprodukował dyplom, który leżał w szufladzie, którego on nie widział na oczy, który się nie starał i mówią, że on sobie kupił ten dyplom, bo ktoś tam trzymał niepodpisany, niezamawiany, nieproszony przez niego dyplom. Tak? No to każdego z nas można tak zamknąć. Może ty też masz taki dyplom, może ja mam taki dyplom, tak? No, chociaż nikt, nawet nie znam adresu uczelni Collegium Humanum, ale może okazać, że nam już wyprodukowano i przyjdą nas jutro zamknąć z tego powodu.
Na nas, na nas też czyhają, bo przecież te sprawy, które się dopiero będą miały swój bieg w sądach, no, są działaniem, które jest działaniem wymierzonym w naszych dziennikarzy, w naszych dziennikarzy za to, że w imieniu naszych widzów, milionów Polaków zadajemy pytania Donaldowi Tuskowi i jego politycznym kolegom.
Choć, proszę Państwa, my jesteśmy już prawie w miejscu, w którym był Jaruzelski. Tyle tylko, że jeszcze nie strzelają. Ale naprawdę jesteśmy w takim miejscu i trzeba się temu przeciwstawić. Wszyscy do obrony sądu.
Jutro godzina dziewiąta zero zero kluby Gazety Polskiej informują, alarmują i zapraszają, aby przed Sądem Najwyższym w Warszawie się pojawić. Tomasz Sakiewicz, redaktor naczelny i prezes Telewizji Republika. Bardzo dziękuję, prezesie.
Dziękuję bardzo.